Chcesz przejąć pełną kontrolę nad wytryskiem plemników. W tym filmie odkryjesz zaskakujące taktyki, o których nie wszyscy wiedzą. Tutaj kryją się sekrety przejęcia kontroli i zapobiegania niepożądanym sytuacjom. Przygotuj się, te sekrety całkowicie odmienią Twoje życie. Cześć! Dziś jesteśmy razem, aby odkryć, jak możesz zaspokoić swoje potrzeby seksualne w bardziej świadomy i zrównoważony sposób. Pod okiem filozofów nauczysz się, jak właściwie kierować swoją energią seksualną i osiągnąć satysfakcję. Jeśli jesteś gotowy, rozpocznijmy tę głęboką podróż. Część 1. Zrozumienie swoich wewnętrznych pragnień. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę oznaczają twoje popędy seksualne? Czy te popędy są jedynie potrzebami fizycznymi, czy też istnieje głębszy wymiar psychologiczny lub duchowy? Natura ludzka ma złożoną strukturę ze swoimi pragnieniami i potrzebami. Seksualność to coś więcej niż tylko akt fizyczny. To siła, która wpływa na wewnętrzny świat człowieka, równowagę emocjonalną, a nawet duchową podróż. W tym odcinku dotrzemy do korzeni Twoich popędów seksualnych. Spróbujemy zrozumieć, jak powstają te impulsy, co je wyzwala w Twojej podświadomości i dlaczego są tak potężne. Pod przewodnictwem filozofów odkryjemy sposoby kontrolowania tych impulsów i bardziej świadomego integrowania ich ze swoim życiem. Zrozumienie swoich pragnień jest pierwszym krokiem do zarządzania nimi. Jeśli rozpoznasz te impulsy i zrozumiesz, dlaczego są tak skuteczne, możesz mieć pewność, że to ty będziesz je kontrolować, a nie one kontrolowały ciebie. Dzięki temu będziesz silniejszy psychicznie i emocjonalnie. Część 2. Duchowa równowaga seksualności. Seksualność to siła wykraczająca poza potrzeby naszego ciała. Pozostawia głęboki wpływ na naszą równowagę duchową i świat emocjonalny. Chociaż z zewnątrz może się to wydawać prostym aktem fizycznym, seksualność jest w rzeczywistości jednym z najgłębszych połączeń, jakie nawiązujemy z naszym wewnętrznym światem i duszą. Filozofowie twierdzą, że seksualność jest najczystszym odzwierciedleniem ludzkiej duszy. Dlatego energia seksualna, jeśli nie jest odpowiednio skierowana, może zakłócić wewnętrzny spokój i równowagę. Zachowanie wewnętrznej równowagi staje się możliwe dzięki świadomemu zarządzaniu seksualnością. Proces ten rozpoczyna się od zbadania głębi swoich pragnień seksualnych. Utrzymanie równowagi duchowej zależy od tego, jak skierujesz tę energię. Filozofowie nauczają, że energia seksualna to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także siła duchowa. Ta moc, jeśli zostanie właściwie wykorzystana, może wprowadzić harmonię i równowagę w twoim życiu. Zrozumienie duchowego wymiaru seksualności pozwala człowiekowi pogłębić relacje ze sobą.
Oznacza to nie tylko satysfakcję fizyczną, ale także duchową harmonię i wewnętrzny spokój. Zgodnie z naukami filozofów odkryjesz, jak możesz wykorzystać seksualność jako element duchowej równowagi. Ta podróż pomoże Ci osiągnąć głębsze zrozumienie i akceptację w swoim wewnętrznym świecie. Część 3. Sekrety satysfakcji fizycznej i psychicznej. Seksualność to mentalna podróż wykraczająca poza fizyczną satysfakcję. Pragnienia i potrzeby ukryte głęboko w umyśle kształtują Twoje doświadczenia seksualne. Prawdziwa satysfakcja oznacza nie tylko ulgę fizyczną, ale także spokój psychiczny. Połączenie tych dwóch wymiarów pozwala człowiekowi doświadczyć seksualności w głębszy i znaczący sposób. Satysfakcja psychiczna przynosi satysfakcję wykraczającą poza pragnienia fizyczne. Filozofowie twierdzą, że seksualność jest procesem zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Przyjemność fizyczna może być chwilowa i tymczasowa, ale satysfakcja psychiczna jest trwała i pozostawia głęboki ślad w wewnętrznym świecie jednostki. Zrozumienie wpływu, jaki twój umysł ma na doświadczenia seksualne, sprawi, że ta satysfakcja będzie głębsza i bardziej satysfakcjonująca. Sekretem satysfakcji jest ustanowienie równowagi, w której umysł i ciało działają w harmonii. Równowaga ta zależy od zrozumienia mentalnych i fizycznych wymiarów seksualności. Zgodnie z naukami filozofów odkryjesz sposoby na osiągnięcie satysfakcji fizycznej i psychicznej poprzez bardziej świadome doświadczanie seksualności. Ten proces sprawi, że seksualność stanie się bardziej znacząca i wprowadzi trwały spokój i harmonię do twojego życia. Rozdział 4. Pożądania seksualne z perspektywy filozofów. Pragnienia seksualne to potężne emocje, które mają głębokie korzenie w naszym życiu. Filozofowie twierdzą, że pragnienia te nie ograniczają się do ciała, ale są także odzwierciedleniem duszy. Zrozumienie i kontrolowanie tych potężnych emocji bezpośrednio wpływa na jakość twojego życia. Pragnienia seksualne, jeśli są kierowane świadomie, przynoszą człowiekowi ogromne korzyści zarówno duchowe, jak i fizyczne. Zrozumienie natury pragnień seksualnych jest pierwszym krokiem do przejęcia nad nimi kontroli. Te uczucia reprezentują nie tylko potrzebę fizyczną, ale także duchowe poszukiwanie. Filozofowie twierdzą, że pragnienia seksualne należy kontrolować, w przeciwnym razie mogą powodować brak równowagi w życiu jednostki. Ważne jest jednak, aby nie tłumić tych pragnień, ale świadomie nimi zarządzać. Czy zastanawiałaś się kiedyś, co kobiety tak naprawdę uważają za atrakcyjnego w mężczyznach? Odkryj trójsekretne rzeczy i dowiedz się, jak być bardziej atrakcyjnym w związkach. Przeczytaj teraz i zrozum, Dlaczego kobiety uważane są za niezastąpione? W tej części odkryjesz metody sugerowane przez filozofów dotyczące zarządzania pragnieniami seksualnymi. Zrozumienie swoich pragnień i życie w harmonii z nimi będzie częścią Twojego duchowego rozwoju. Z perspektywy filozofów dowiesz się, jak możesz bardziej świadomie kierować swoimi pragnieniami seksualnymi i zachować przy tym duchową równowagę. To doda głębi i spokoju Twojemu życiu. Rozdział 5. Zaspokajanie swoich potrzeb seksualnych na różne sposoby. Seksualność jest jednym z najbardziej podstawowych elementów natury człowieka i bezpośrednio wpływa na jakość życia jednostki. Jednak trzymanie się tylko jednego sposobu zaspokojenia swoich potrzeb seksualnych może uniemożliwić pełne zrozumienie i zaspokojenie tego naturalnego pragnienia. Filozofowie twierdzą, że rozpatrywanie potrzeb seksualnych z jednej perspektywy ogranicza potencjał jednostki i utrudnia osiągnięcie prawdziwej satysfakcji. Dlatego spojrzenie na seksualność z różnych perspektyw i zaspokajanie tych potrzeb na różne sposoby ma ogromne znaczenie zarówno dla zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Ludzie na ogół doświadczają seksualności w ramach norm narzuconych przez społeczeństwo, co powoduje, że jednostki zaspokajają swoje potrzeby seksualne w jeden sposób. Jednakże podejścia te uniemożliwiają jednostce pełne doświadczenie seksualności i głębokiej satysfakcji w tym obszarze. Różnorodne doświadczanie seksualności i zaspokajanie tych potrzeb otwiera nowe drzwi w wewnętrznym świecie jednostki i wzbogaca jego życie seksualne. Bogactwo to przynosi nie tylko satysfakcję fizyczną, ale także psychiczną i duchową. Istnieją różne sposoby zaspokajania potrzeb seksualnych i sposoby te kształtują się w zależności od osobistych granic, preferencji i filozofii życia jednostki. Dla niektórych osób seksualność oznacza zaangażowanie emocjonalne i duchową jedność wykraczającą poza potrzebę fizyczną. Dlatego odkrywanie różnych metod zaspokajania potrzeb seksualnych pozwala człowiekowi lepiej poznać swój wewnętrzny świat i głębiej go doświadczyć. Zrozumienie różnych sposobów, które można wykorzystać do zaspokojenia potrzeb seksualnych, pozwala wypracować świadome i satysfakcjonujące podejście do tego procesu. Filozofowie podkreślają, że seksualność to nie tylko doświadczenie fizyczne, ale także proces duchowy i psychiczny. Z tej perspektywy odkrywanie różnych sposobów zaspokajania potrzeb seksualnych pogłębia relacje zarówno ze sobą, jak i partnerem. Głębia ta przynosi większą satysfakcję i harmonię w życiu seksualnym. Doświadczanie seksualności na różne sposoby wzbogaca doświadczenia seksualne jednostki i pozwala jej zyskać szerszą perspektywę w tym zakresie. Ta szeroka perspektywa zwiększa przyjemność jednostki z seksualności i czyni to doświadczenie bardziej znaczącym. Aby móc podążać bardziej świadomą i satysfakcjonującą ścieżką w tym procesie, ważne jest odkrywanie różnych metod zaspokajania swoich potrzeb seksualnych. Metody te dostarczają nie tylko satysfakcji fizycznej, ale także psychicznej i duchowej.
Metody, które można zastosować w celu zaspokojenia potrzeb seksualnych, obejmują medytację, zaangażowanie emocjonalne, ćwiczenia fizyczne i praktyki duchowe. Metody te pozwalają jednostce doświadczyć seksualności w głębszy i bardziej satysfakcjonujący sposób. Medytacja pozwala na bardziej świadome kierowanie swoją energią seksualną, a zaangażowanie emocjonalne sprawia, że doświadczenia seksualne stają się bardziej znaczące. Ćwiczenia fizyczne wzmacniają ciało i umysł oraz zwiększają przyjemność, jaką czerpiesz z doświadczeń seksualnych. Praktyki duchowe pozwalają doświadczyć seksualności na głębszym poziomie. Odkrywanie różnych sposobów zaspokajania potrzeb seksualnych otwiera nowy wymiar w życiu seksualnym i sprawia, że to doświadczenie staje się bardziej znaczące. W tym procesie, pod przewodnictwem filozofów, rozważysz seksualność z różnych perspektyw i odkryjesz sposoby na uzyskanie bardziej satysfakcjonujących doświadczeń w tej dziedzinie. Te sposoby wzbogacą twoje życie seksualne i zwiększą przyjemność, jaką czerpiesz z tego doświadczenia. Doświadczanie seksualności z różnych perspektyw pozwala zyskać szerszą perspektywę w tym zakresie, a co za tym idzie, pozwala zaspokoić swoje potrzeby seksualne w bardziej świadomy i satysfakcjonujący sposób. Rozdział 6. Przywiązanie emocjonalne i potrzeby seksualne. Zaangażowanie emocjonalne stanowi jeden z najgłębszych wymiarów seksualności. Zrozumienie, że seksualność to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także sposób na budowanie więzi emocjonalnej, sprawia, że doświadczenia jednostki w tym obszarze stają się bardziej znaczące. Zaangażowanie emocjonalne sprawia, że doświadczenie seksualne staje się bardziej satysfakcjonujące i znaczące. Ta więź stanowi podstawę Twojej relacji z partnerem, umożliwiając zaspokojenie Twoich potrzeb seksualnych na głębszym poziomie. Zaangażowanie emocjonalne jest kluczem do stworzenia trwałej satysfakcji w życiu seksualnym. To zaangażowanie pozwala doświadczyć seksualności jako głębokiej więzi emocjonalnej, a nie tylko doświadczenia fizycznego. Filozofowie twierdzą, że zrozumienie duchowego i emocjonalnego wymiaru seksualności pomoże Ci uzyskać głębsze i bardziej satysfakcjonujące doświadczenia w tym obszarze. W tym rozdziale dowiesz się, jak osiągnąć równowagę między przywiązaniem emocjonalnym a potrzebami seksualnymi i wzmocnić tę więź. Rozdział 7. Praktyczne metody zwiększania energii seksualnej. Energia seksualna objawia się zarówno jako siła fizyczna, jak i duchowa w życiu człowieka. Energia ta, odpowiednio skierowana, może poprawić jakość życia jednostki i być kluczem do satysfakcji fizycznej i psychicznej. Jednak energia seksualna jest siłą często zaniedbywaną lub źle rozumianą.
Ta energia nie jest tylko impulsem fizycznym. Niesie w sobie także potencjał twórczy, duchowy i emocjonalny. Zwiększenie swojej energii seksualnej jest możliwe poprzez naukę świadomego korzystania z tej mocy. Filozofowie twierdzą, że skierowanie energii seksualnej na inne obszary życia pomaga osobie odnaleźć wewnętrzną równowagę i przy okazji prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie. Dlatego prawidłowe zarządzanie energią seksualną jest sposobem na utrzymanie zarówno zdrowia fizycznego, jak i równowagi psychicznej i duchowej. Praktyczne metody zwiększania energii seksualnej oferują sposoby na zwiększenie tej energii zarówno fizycznie, jak i duchowo. Medytacja, techniki oddechowe i ćwiczenia fizyczne to skuteczne metody na zwiększenie energii seksualnej i efektywniejsze jej wykorzystanie. Techniki te pozwalają bardziej świadomie kierować swoją energią seksualną i doświadczać przy tym głębszej satysfakcji. Zwiększanie energii seksualnej może pozytywnie wpłynąć nie tylko na Twoje doświadczenia seksualne, ale także na inne obszary Twojego życia. Ta energia może zwiększyć Twoją kreatywność, wesprzeć Twój rozwój duchowy i nadać większe znaczenie Twojemu życiu. Filozofowie twierdzą, że gdy energia seksualna jest wykorzystywana świadomie, jednostka może zmaksymalizować swój potencjał i przy okazji prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie. Dziś wspólnie odkryliśmy, jak można zaspokoić swoje potrzeby seksualne w bardziej świadomy i zrównoważony sposób. Mam nadzieję, że ten film nadał Twojemu życiu głęboką perspektywę i wartość. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na te tematy, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dbajcie o siebie.